Jest bieg po koronę. Wierzący biegnie po koronę, po koronę. Po prostu. A jeśli on nie rozumie, że on biegnie po koronę, religia, wiesz jak mówi? W ogóle to jest w ogóle śmieszne. On mi nie zależy tak na nagrodzie, mi nie zależy tak na koronie. No jasne, że nie zależy, bo jak wewnątrz jesteś zaprzedany, kurde, normalnie religii sobie samemu, czyli uprawiasz bałwochwalstwo, no to na koronie ci nie zależy, nie? Ale jeśli wewnątrz rzeczywiście żyjesz dla Boga sercem, kochasz Boga sercem, to ci zależy na koronie, bo rozumiesz sprawę i Bóg objawia dopiero tam ludziom, którzy Go kochają sercem, tam dopiero Bóg objawia prawdziwe rzeczy, nie religijne, nie pozory, nie udawanki. Wiesz sobie za korona? Wiesz, jaką Bóg koronę mi i tobie założy? To będzie jak żyłeś dla Boga. I na tej koronie to będzie widać, rozumiesz? To jest korona. I ta korona ma nie przynieść chwały mi ani tobie, tak? Ale chwałę Bogu. Ta korona ma odzwierciedlać to, czym był dla mnie krzyż Golgoty. To jest korona, tak? No i jaką ja koronę będę miał? Religia powie, nie, mi nie zależy na koronie. No skoro tak mówisz, że nie zależy na koronie, to nie zależy na Bogu. Żeby uczcić Boga. Syn czci Ojca, rozumiesz? Tą koroną uczcisz Ojca. Gdzie jest nasze serce, kochani? Gdzie jest nasze serce? Bawimy się dalej, wiecie, usypiamy dalej tylko tym, co ucho łechce? Bo to jest tragedia. To jest niedobre. Rozumiesz? Patrz, jakby na przykład za 10 lat wiedział, że na przykład moja mama by wiedziała, że mnie zamkną do więzienia. To czy dawałaby mi cały czas miłość i cukierki? To będzie dobrze, cukierki, będzie dobrze. Zamknęliby mnie do więzienia, a tam głód, nic, a ja cukierki chcę. No dajcie mi cukierki. Źle by było. Ale gdyby moja mama karciła mnie, napominała, prawdą Bożą, z Bożego Słowa tnęła moje serce, rozumiesz? Bóg przez nią wyciął moje serce, to ja bym stanął w więzieniu. No i co? Miska ryżu, no i co? Halleluja, chwała Jezusowi, rozumiesz? Bym był silny w Bogu. Bym miał silny charakter w Bogu i o to chodzi. I o to chodzi. Nie możemy usypiać. Nie możemy usypiać. Tylko tym, co ucho chce, rozumiesz? Tą łaską, miłością, śpiące to takie jest, tak? Trzeba tym ruszyć, ruszyć. I to mocno, żeby się to zatrzęsło, rozumiesz? Żeby każdy z nas, jako owce, tak, pańskie, przynosił owoc, rozumiesz? To trzeba tym ruszyć. Trzeba zacząsnąć prawdą. Prawdą ma się wbić jak miecz obosieczny w twoją duszę, w twoje serce. By rozdzielić to, co jest, kurde, od diabła cielesności, to, co kocha moje serce od diabła, co cielesność, a co kocha Boga, rozumiesz? I to jest proces i to się liczy. Ponieważ tam jest fajnie, czy nie fajnie, to się liczy. To jest miłość do Boga. To jest kochanie, odwzajemnienie miłości Bogu, a nie uczucie i o, dzięki Ci, Ojcze. To właśnie, jak miecz, rozumiesz? Ten miecz prawdy, rozumiesz? I coraz silniejszy jesteś w Bogu, rozumiesz? I coraz bardziej, im silniejszy w Bogu jesteś, coraz bardziej rozumiesz prawdę, coraz bardziej rozumiesz Po co Jezus był na krzyżu i chrześcijaństwo, rozumiesz, rozumiesz? Prawdziwie coraz bardziej rozumiesz to chrześcijaństwo. Jesteś coraz bardziej silny. Coraz bardziej, rozumiesz? W duchu jesteś silny. Wtedy nie powiesz, nie powala cię jakaś. Wtedy wiesz, widzisz i ktoś tam, wiesz, chce, wiesz, uprawiać religię, a ty mówisz, chodź, chodź, pokażę ci. Pokażę ci, co mnie zmieniło, rozumiesz? Zmienił mnie ból, Boża prawda, tak? Ono odmieniło moje serce i nakierowało na Jezusa. I pomimo trudności, bólu, ja doświadczam chwały Jezusa. Ja coraz bardziej rozumiem, czym jest chrześcijaństwo, czym jest krew Jezusa wylana na krzyżu. Ja to coraz bardziej rozumiem, rozumiesz? Chodź, chodź, zaprowadzę cię do tego miejsca. Będziesz ciągnął wtedy innych ludzi, rozumiesz? W to miejsce. A nie wiesz, kolorofony, godzina na nabożeństwie, a serce zaprzedane. Gdzie indziej, rozumiesz? Ale nie Bogu. Gdzie indziej, gdzie indziej. Tam jakiś paciorek, ale serce gdzie indziej, rozumiesz? To religia, rozumiesz? I o, kupmy nowy sprzęt, będzie lepiej, rozumiesz? Bogu nie chodzi o to. Wiesz, kiedy będzie lepiej z nami? Kiedy serce nasze będzie kochało Boga prawdziwie, szczerze. Wtedy będzie lepiej z nami. Jeśli tylko o to chodzi, Bóg się wszystkim innym zaopatrzy, zatroszczy o wszystko. Do takie kolorofony chłopie z nieba, że puu, tylko Bogu o serce chodzi. O serce. Biegnij po koronę, uświadom sobie, że ta korona, jak mówiłem, to jest na cześć Ojca, rozumiesz? Na cześć Ojca. I mówię ci, Duch Święty będzie ci pokazywał prawdę, o co tak naprawdę chodzi. Będzie ci objawiał, czym jest chrześcijaństwo. I ty zapragniesz tego. To cię nie uśpi właśnie, tylko to karcenie, to napełnienie, ta prawda, ona cię wyzwoli, rozumiesz? Do prawdziwego kochania Boga i do prawdziwego zrozumienia, czym jest krzyż Golgoty, rozumiesz? Jedź, wierzę po to.